No, było blisko i nie udało się.
Było blisko, mieliśmy trzy szanse, niestety się nie udało. Nie trafiliśmy gimnastyki akurat. Nikt nie pomyślał.
Właśnie tak jest mało czasu na zastanowienie się i jest, i jest tak mało tych dyscyplin.
Strasznie mało to jest.
W zasadzie to się człowiek szuka, gdzie jest, gdzie jest, gdzie te
Tak.
Znaczy, no, każda, którą powiedzieliśmy, akurat było jury, ale akurat nie ta.
jury siedzi, prawda?
No akurat nie ta, którą, którą ankietowani wybrali.
Ładnie.
Oprócz tego pytania, z którym pytaniem jeszcze był problem?
No chyba te zjawiska na niebie, tak.
Chyba to zjawisko, no.
Nie trafiliśmy.
Zjawiska.
Mhm.
Nie w tą stronę też.
Szliśmy w kierunku pogody, a nie
Zjawisk.
zjawiska. <laughs> No tak, to było.
No tak, bo pytanie było zjawisko, prawda?
Zjawisko. No ale i pogoda tam, czy piorun, to też jest zjawisko na niebie.
No jest.
Ale nie było piorun.
No nie, nie.
Piorun był dobry, ale niestety nie
No, piorun się.
No.
było. No.
No.
Mm.
I tam chyba było powiedziane, że grzmot, tak?
Jakieś wałki.
Tak.
Powiedzieliście.
Piorun. Piorun.
Piorun.
Piorun.
Piorun, piorun.
Tak.
No.
Jakiś wałek może.
A jak w finale wam poszło?
No myślę, żebyśmy wygrali.
Wygrali, byśmy.
No.
Pytania były łatwe. No.
To był finał, to było widać, że jest tak, że, że wygląda na, wyglądało na proste pytanie.
Tak, że jest prosto.
Skąd pomysł udziału w Familiadzie?
No tutaj tak naprawdę Mariusz nas namówił przede wszystkim.
No. Oglądam od czternastu lat Familiadę, tak.
Jego decyzja oglądał czternaście lat.
Zawsze podziwiałem, chciałem zobaczyć na żywo, jak prowadzący.
Moja babcia będzie bardzo zawiedziona, że przegraliśmy.
To trochę marzenia się spełniły.
Tak, tak.
Tak. Jeszcze gdzie chcieli zagrać? W Kole Fortuny, tak?
Jeszcze tak.
W Kole Fortuny chcesz jeszcze zagrać? Tak.
Poznać tę panią Magdę, co przerzuca.
<laughs>
Postaw na milion.
O!
Tak.
O!
No tak.
Na przykład.
No.
To by było dobre.
No.
Chcecie kogoś pozdrowić?
Można więcej wygrać.
Tak, pozdrawiamy mamę. <laughs> I całą rodzinę.
Pozdrawiamy resztę rodziny.
Tak jest, resztę rodziny, która kibicowała za nami.
Tak.
Żonę, teściową,
Tak.
Dokładnie.
Żony, dzieci,
córkę
Wszyscy.
wnuczęta.
Po, pozdrów babcię swoją.
Rodziców, babcie, wszystkie
Tak.
Wszystkich.
Tak.
dziadków
Tak.
z dzieci.
i dzieci.
No. Psa Pauliny też.
Tak.
Pozdrawiamy.
Na pewno będzie oglądał.
I mojego.
To dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.